Miała być opiekunką, żoną, matką. On ufał jej bezgranicznie, bo zajmowała się domem, a on pracą. Ale kiedy zaczął zauważać drobne sygnały, zrozumiał, że coś jest nie tak. Zlecił nam obserwację. Prawda przerosła jego najgorsze obawy. Pan Marcin zgłosił się do agencji T D dwadzieścia cztery z jednym pytaniem. Czy moja żona naprawdę jest z dziećmi, kiedy mnie nie ma? Nie podejrzewał zdrady, raczej zaniedbanie, ale coś mu nie pasowało.
Powiedział, że dzieci stają się coraz bardziej nerwowe. Córka zaczęła moczyć się w nocy, syn zamknął się w sobie. Matka? Zawsze z telefonem, wiecznie zajęta.
Pierwszego dnia kobieta rano odprowadziła dzieci do babci, mimo że miała zajmować się nimi sama. Zamiast wrócić do domu, pojechała na drugi koniec miasta. Tam przez kolejne trzy godziny przebywała w mieszkaniu nieznanego mężczyzny.
To samo działo się kilka razy w tygodniu. Dzieci zostawiane u sąsiadki, u matki, a ona do kochanka, czasem cały dzień.
Po tygodniu klient miał wszystko. Na zdjęcia z obserwacji, na godziny wyjść i powrotów, lokalizacje spotkań, zarejestrowane momenty przekazania dzieci osobom trzecim. Pan Marcin postanowił wykorzystać zebrane materiały w sprawie o ograniczenie praw rodzicielskich i rozwód z orzeczeniem o winie. Dziś dzieci są pod opieką ojca. On sam mówi jedno. Gdybym nie zareagował na czas, nie wiem, jakby to się skończyło. Z pozoru spokojna kobieta, idealna matka, prowadziła podwójne życie kosztem własnych dzieci.